Za nami tyle straconych szans i tyle błędów, tyle wstydliwych chwil, tak wiele słów rzuconych na wiatr i zmarnowanych głupio dni. Za nami tyle, że nie uwierzy nikt, więc może lepiej to wszystko w sobie skryć i przestać ciągle spoglądać wstecz. Przed nami jeszcze tyle jest, jeszcze tyle słodkich snów i tyle pięknych marzeń, jeszcze całe życia pół i tyle ważnych zdarzeń, jeszcze tyle do zrobienia i tyle do kochania, tyle słów do powiedzenia i tyle do poznania, jeszcze tyle słodkich snów i tyle pięknych marzeń, jeszcze całe życia pół i tyle ważnych zdarzeń, jeszcze tyle do zrobienia i tyle do kochania, tyle słów do powiedzenia i tyle do poznania. Za nami tyle pustych obietnic, tyle uniesień prawdziwych i fałszywych, tyle przyrzeczeń, które nie znaczyły nic, tyle miłości nieodkrytych. Za nami tyle, że nie uwierzy nikt, więc może lepiej to wszystko w sobie skryć i przestać ciągle spoglądać wstecz. Przed nami jeszcze tyle jest, jeszcze tyle słodkich snów i tyle pięknych marzeń, jeszcze całe życia w pół i tyle ważnych zdarzeń, jeszcze tyle do zrobienia i tyle do kochania, tyle słów do powiedzenia i tyle do poznania, jeszcze tyle słodkich snów i tyle pięknych marzeń, jeszcze całe życia w pół i tyle ważnych zdarzeń, jeszcze tyle do zrobienia i tyle do kochania, tyle słów do powiedzenia i tyle do poznania. Hej! Jeszcze tyle słodkich snów i tyle pięknych marzeń, jeszcze całe życia pół i tyle ważnych zdarzeń, jeszcze tyle do zrobienia i tyle do kochania, tyle słów do powiedzenia i tyle do poznania, jeszcze tyle słodkich snów i tyle pięknych marzeń, jeszcze całe życia pół i tyle ważnych zdarzeń, jeszcze tyle do zrobienia i tyle do kochania, tyle słów do powiedzenia i tyle do poznania, jeszcze tyle.